Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś.
Spociłem się, powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Robił, nie? Już mi powiedział.
Ale nie, sam dla siebie, wiesz.
A ile robiłeś w ogóle?
Od wczoraj 8 kilo.
No w chuj, nie?
No, ale jeżeli, patrz, jeżeli wygrasz sam ze sobą, to wygrasz z każdym, kurwa, rozumiesz?
Sauna czy wanna? A się waga to jest generalnie psychika, nie?
Tak, no.
To wagę to robisz w głowie, nie?
Wtedy już nikt nic nie jest w stanie cię pokonać, nie?
Wagę to robisz w głowie tylko, nie? Dobra.
Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, Mateusz Murański. Jesteśmy po ważeniu tuż przed galą High League, piąteczka. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry, siemaneczko, możemy pozdrowić tutaj naszych wspólnych dwóch znajomych.
No pewnie, oczywiście.
Tulipano, Hamza, pozdrawiam serdecznie. <laughs>
I widzimy się na gali oczywiście.
Tak jest!
Chyba że nie. <laughs> Mateusz, powiedz mi, jak samopoczucie tuż przed walką?
Zajebiście, Moniczko.
Czujesz presję?
Żadnej.
Nic, a nic?
Aż dziwne, nie?
No właśnie.
No, dziwne.
Ale Mateusz, tu jest też twój przeciwnik, który na MMA atak cię pokonał. Jak się, Waso, jak się czujesz?
Waso? Waso? Tak. Wczoraj mieliśmy panel swój, nie wiem, czy widziałaś. No i umówiliśmy się na rematch.
No właśnie, Waso mi powiedział, że da ci rematch i chciałby to zrobić na High League.
Tak, zrobimy to na High League, ale natomiast nie zrobimy tego w formule bokserskiej, bo ona nie jest ciekawa dla widza w moim odczuciu, tylko zrobimy to na bardzo brutalnych zasadach. Oczywiście nie w MMA, bo jakby nie przeskoczę 20-letniego doświadczenia Waso, ale na takich bare knuckle, wiesz, gołe pięści i jazda z tematem.
Gołe pięści, łokcie?
To już oczywiście uderzenia z bańki, oprócz ciosów poniżej pasa i wsadzania palców do oczu.
No i to mi się podoba. Testosteron będzie unosił się w powietrzu jak zwykle i będzie bardzo brutalnie. Mateusz, ale wczoraj też było brutalnie. Ty dusiłeś bombę zza pleców. Powiedz mi, to było odruchowo, instynktownie tego złapałeś?
To było instynktownie, po prostu chciałem go nawet udusić, chciałem go tylko przydusić, wrzucić na ziemię, żeby kurwa się uspokoił, nie?
Tak myślałam.
Bo już tak, to już mnie poniosłem emocje, no.
Tak cię zirytował mocno.
Tak, bo takim farmazonem, ściemnianiem, gdzieś tam pomawianiem i tak dalej, no nie, to nie jest moja gra, nie? Więc jakby, ale nie chciałem mu zrobić w żaden sposób krzywdy, nie? A to, że on mi tam później liścia, wiesz, z całej epy przypierdolił, to dobrze, tylko wiesz, sobie poczułem, że...
Mateusz, ale przecież o to mu chodzi, żeby wytrącić cię z równowagi.
No tak.
Udało mu się.
No to tak, wczoraj mu się udało, no.
Ale wejdziesz do oktagonu z chłodną głową.
Moniczko, Patrz, tutaj jest teraz panel, tutaj są ludzie, tutaj są kamery, on się cieszy i tak dalej, nie? Ale jutro przemawiają pięści.
Pięści.
Zostaje tylko ja, on i nasze pięści. Tam już nie będzie nikogo innego, rozumiesz?
Mhm. No nie będzie. Myślisz, że będzie uciekał?
I czar pryska.
Będzie uciekał w oktagonie?
Nie wiem, zobaczymy, co będzie.
Knockout?
Tak, to na pewno. Znaczy, wiesz, nokautów się nie zapowiada, natomiast jest to takie mięso armatnie, że tak, to musi się skończyć nokautem, tym bardziej, że no, jakby znam siłę swojej lewej ręki.
Będzie do tego dążyć.
Ona nokautowała niejednokrotnie ludzi po 130, po 140 kilo, gdzieś tam w różnego rodzaju sytuacjach, oczywiście nie około show biznesowych, tak, trzeba było gdzieś tam, no ja nigdy nie jestem gościem, który na pewno nie stanie w obronie kogoś słabszego, czy kobiety, czy mężczyzny, czy nie pozwoli patrzeć na jakieś tam zło i tak dalej, więc ja zawsze byłem tym czynnikiem zapalnym, czy to byłem, jak byłem z kolegami gdzieś tam, wiesz, na imprezie, czy coś, to ja zawsze byłem ten pierwszy, który po prostu leci i nie patrzy, czy to jest Mike Tyson, kurwa, czy Evander Holyfield, nie?
<laughs> Oj, twój tata i mama mieli się z tobą. Wychować cię, no to nie był łatwy orzech do zgryzienia.
O, mieli, kochani, moi rodzice mieli, no.
Ale mama twoja też wiem, że zamierza się bić.
Coś tam, coś tam.
Coś tam, coś tam.
Z kimś tam, z kimś tam.
Ciekawe.
<laughs> Coś tam, coś tam, coś tam, no ale mamy... Oj, mamie to by trzeba było zapłacić złotem. Ja nie wiem, czy ona by za bańkę w ogóle wyszła, nie? Nie, nie, mama to jest taki charakter, że...
To mamy coś wspólnego z twoją mamą, bo ja też bardzo lubię many, many.
<laughs> Nie, po prostu ja jakby mówię, bo była przepotężna oferta na stole, która tak naprawdę, no nie był to nie była to bańka, natomiast bardzo zbliżona kwota. Mama powiedziała nie. Jeżeli uzna i będzie to suwerenna decyzja, że chce wejść do tego świata i zobaczyć, sprawdzić swoich sił, proszę bardzo.
Ja wczoraj z mamą rozmawiałam, ale prywatnie niestety nie mogę tego upublicznić, a szkoda.
No i co tam? Ale możesz tak, wiesz, ogródkami, czy nie?
Ogródkami nie, to może porozmawiamy później. Ja chciałam jeszcze tylko się dowiedzieć, czy zaskoczysz nas czymś jutro w oktagonie?
No, na pewno.
Planujesz?
Zdmuchnę swoją urodzinową świeczkę w postaci bomby i świętuję moje urodzinki.
Już o 12:00 składam Ci życzenia urodzinowe. Mateusz obchodzi urodziny i mam nadzieję, że właśnie zdmuchniesz tą świeczkę. Mateusz, jeszcze chciałam zapytać, bo w wyniku ostatnio taka sprawa...
Kuba, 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 Kuba. Kasię lubię, Kuba, Kuba, Kuba. <laughs> Nie, bo to jest, zapytaj się, z kim chcecie wywiad. No to mówię, Kuba, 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 Kasię lubię, Kuba, Kuba. Żartuję, no przecież. Ja sobie robię. O, tak? Dobra.
Kasia! Kasia, chcesz się bić?
Trzymam za słowo.
Co mi się tu kurna wtrącasz, co? No, myślę sobie.
Chcieli zakontraktować w Freak Fightach i co?
A skąd ty wiesz w ogóle?
Ja wiem wszystko za kulis.
No to chyba mamy już gotowy produkt na walkę.
Jesus.
<laughs>
<laughs> Ale kręci się. Kasia! <laughs>
Hej.
<laughs> Od walki.
3? Dobra, może być pół. Półtorej. <laughs>
A Mateusz, powiedz mi, kto w swoim narożniku stoi?
No kto?
Tata?
Szef wszystkich szefów, pan Jacek Murański, mój trener Dobrosław Bielecki i Antuś, mój sparring partner.
Powiedz mi, wspierałeś tatę po ostatniej walce? Bo na pewno nie... Powiedz, jak się czuł tata? Na pewno zapytam osobiście, a...
No czuł się tak, że kurczę, ma strasznego niefarta, bo do każdej swojej walki wychodził z kontuzją, tym razem również wyszedł z kontuzją. Ale co, no to co była nie jest, nie pisze się w rejestr, idziemy dalej i show must go on.
Ostatnio widziałam, Mateusz, pytał cię Mateusz Michał Rogoziński, czy robisz to specjalnie, że ludzie się tak wkręcają i Michał Rogoziński powiedział, że ludzie cię nie lubią? Mi się wydaje, że cię bardzo lubią.
Nie, no mi się wydaje, no pewnie, że mnie lubią. Znaczy, oczywiście, no są antagoniści i są zwolennicy, no tak jak wszędzie, no.
Na całe szczęście. Nie jest nudno.
Kurde, no brata Bida też chyba nie wszyscy kochają, nie?
A masz może osoby takie na przykład stalkerów, albo dziewczyny wysyłają ci bieliznę może, rzucają jak cię widzą, czy wysyłają ci liściki miłosne?
To jakby to, gdzie się znajdujemy i to, z czego się wywodzę, tak naprawdę tak, z telewizji, z serialu i tak dalej, gdzieś tam obracam się w tym show biznesie, teraz w tych freak fightach, no jasne, że tak, ale ja mam kobietę, bardzo ją kocham.
No właśnie, jak Karla to znosi, twoja dziewczyna?
Pozdrawiam cię, kochanie. Ona się śmieje, beka ma z tego.
Tak?
No.
<laughs> Wie, że jesteś tylko jej i tylko i wyłącznie.
No tak, ja wiem, ona wie i tyle, wiesz.
Mhm. Ja mam nadzieję, powiedz mi, czy kiedyś Karla, twoja dziewczyna, udzieli wywiadu? My będziemy mogli poznać ją?
Oj, to już musiałabyś pytać jej prywatnie, osobiście. Myślę, że ona jakby nie pcha się do tego świata. Ja to szanuję w zupełności jej decyzję i myślę, że tak zostanie.
Mateusz, powiedz mi, jutrzejsza walka, co będzie się działo? Pierwsza runda, druga runda, jak myślisz?
Wiesz co, bardzo chciałbym dać Pawełkowi dwie, może trzy rundy, żeby naprawdę pokazał, co potrafi w tym K1, nie? Bo tak mówisz, tam te 12 lat trenuje te K1 i tak dalej, wiesz, że tam był mistrzem pierwszego kroku bokserskiego gdzieś tam kiedyś. Więc chciałbym mu dać się rozwinąć, no ale niestety mój charakter jest taki, że to się skończy w pierwszej rundzie, no.
Pierwsza runda?
Tak, no.
No i
Znaczy jakby wyjście poza byłaby to dla mnie hańba, no.
ja jestem hańba?
Znaczy hańba byłaby to po tym, co pokazał, mówię, odnoszę się tylko i wyłącznie do tego, co pokazywał we wcześniejszych dwóch walkach. I to też nie ma co gadać, że szklana szczęka i tak dalej, bo to, że ja mam na przykład szczękę, na którą się jeszcze taki nie znalazł, który by mnie upolował i wycelił, zresztą mam to po tacie i po wujku Władku, No to wiesz, no to taki bomba, no to ja mogę mu wystawić twarz i może mnie naprawdę, no wiesz, 100 ciosów mi zadać, wiesz, a ja będę mu się śmiał w twarz i tyle, no przecież jak się biłem z Tańculą w pierwszej walce naszej, no to przecież bił mnie, bił, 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 w pierwszej rundzie leciała mi krew, ja to zmywałem się, śmiałem, mówię, dawaj, no leszczy, dawaj, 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 misiu.
Pierwsza twoja walka.
Tak, pamiętasz? No, no.
Pamiętam. Powiem ci, że bardzo cię lubię i lubię też Arka Tańculę i byłam sercem za jednym i za drugim. Moje serce było rozpołowione.
Ale jeszcze parę schodków trzeba pokonać i trylogia nadchodzi nieubłaganie.
Będzie trzecia walka.
Musi być, uff. Ja cię dorwę jeszcze, ja cię dorwę, ty.
Do 3 razy sztuka.
Tak, to jest raz. A dwa, no myślę, że jakby tak już na poważnie kończąc, że nasza pierwsza walka to no, została okrzyknięta przez i zawodowców, i sportowców, i komentatorów najbardziej brutalną walką w historii polskich freak fightów. Tam były zwroty akcji, tam nie wiadomo było kto kogo. Najpierw ja dostaję, później on ledwo żyje, wiesz. To, co ludzie kochają. Daliśmy ludziom chleba, emocje, chleb i igrzyska.
Emocje.
To, co chcą oglądać, prawda?
I krew.
I krew, i krew, i krew. Chciałbym jutro tej trochę krwi poczuć. No niestety no, nie będzie to dane Pawełkowi w walce ze mną, żeby poczuł moją krew. Ale może w jego następnych walkach będzie mu to dane. Natomiast wracając, no nasza druga walka to była żenada, no to wiesz, pykaliśmy się przez dwie rundy, no to jak się czułem jak dziecko we mgle, to nawet nie była walka, nawet nie był, tego nawet nie można nazwać sparingiem. Myślę, że ludzie byli bardzo głęboko zniesmaczeni tą walką, bo nastawili się na coś jeszcze większego, co było za pierwszym razem, prawda? No więc trylogia będzie, przebije naprawdę, naprawdę Mount Everest.
Piszcie proszę w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć trzecią część, czyli trylogii zakończenie, albo też nie, trzecią walkę.
Nie, tak jakby definitywne zakończenie.
Trzecią walkę Mateusz Murański kontra Arek Tańcula.
Ale tutaj jest jeszcze Jacenty, no, który chyba będzie pierwszy, wiesz? Chyba tutaj taki ogień w nim, taki ogień w nim kipi, że wyszedł z kontuzją i tak dalej, że tutaj jakby oddam pole tacie i niech on go pierwszy napierdoli, a wierzę w to głęboko i naprawdę jestem w stanie, znaczy ludzie w to nie wierzą, bo jeszcze nie, tata się nie pokazał jakby ze strony takiej, z której ja go znam, z której niejednokrotnie go widziałem gdzieś tam kiedyś i tak dalej, tutaj nie będę się wypowiadał, zresztą Główka, nasz mistrz świata były, Krzysiu Główka Głowacki dla wywiadu Ring Polska, no jakby powiedział o tacie, tak, że kto to był, jakby kto to jest i co sobą reprezentuje, może tak powiem to w trzech słowach, tak, więc naprawdę jeszcze Jaca was bardzo mocno zaskoczy.
Jednak. Rematch.
Piszcie w komentarzach proszę, co sądzicie też o walce Jacek Murański kontra Arkadiusz Tańcula i co sądzicie, która runda, kto wygra? Mateusz Murański, może Bomba, w której rundzie? Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mateusz, dziękuję ślicznie.
Dzięki. Dziękuję, Monia.
Do zobaczenia. I oczywiście wszyscy życzymy Mateuszowi jutro 100 lat i spełnienia marzeń.
Dzięki, pozdrawiam. I oczywiście trzymam kciuki za Janka Błachowicza, bo też walczy jutro.
Tak, tak. Trzymamy kciuki za Janka, trzymamy kciuki za wygranych i przegranym będziemy też składać kondolencje.
Trzymaj się, Monia, dzięki.